Tak, chyba tak. <laughs>
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do 10 tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Super weekend w Kauflandzie!
Świeżość?
Super! W tę sobotę i niedzielę karkówka wieprzowa bez kości w plastrach 8,39 za opakowanie przy zakupie dwóch, a ogórki gruntowe 4,44 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj. Każdy ma moment, w którym się musi zatrzymać. Chociaż na chwilę. Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz akceptuję wszystkie swoje blizny, te widoczne i te głębsze. Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu. Jestem facetem. Dbam o siebie i uczę się kochać siebie każdego dnia.
Tak dużo zabawy oznacza dużo brudnych ubrań i dużo prania. Uporaj się z tym z łatwością z nowym e-aromaterapia. Potrzebujesz jednej kapsułki dla czystego prania i niesamowitego zapachu, który wprowadzi cię w dobry nastrój. Dużo pierzesz? Pierz z E. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Wow! Kupon za uśmiech! Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie, pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Hej, a co ty tu robisz?
Idę do apteki.
Do apteki? A co się dzieje?
Łapią mnie skurcze. O, ty pewnie będziesz wiedziała. Muszę kupić jakiś magnes.
Jakiś magnes może nie wystarczyć. Kup Neomag Skurcz, bo przyda ci się jeszcze potas, a dodatkowo masz też witaminę B6.
I to wszystko jest w tym Neomagu?
Tak, komplet składników w jednej tabletce. A do tego Neomag Skurcz jest u nas w aptece w świetnej cenie.
Super! Idę po Neomag. Dzięki za poradę.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes.
Tymbark, mam ochotę na coś pożywnego z rana.
Tymbark, drugie śniadanie do szkoły.
Mówisz, masz. Tymbark, mamy na to mus.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Rano wszystko jest na nie. Wstawa.
Nie.
Rozciąga.
Nie.
A śniada?
Nasze kiełbaski są tak lekkie, pożywne i szybkie, że każde śniadanie zamienią na śniada tak. Zacznij dzień na tak z Doliną Dobra.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy. Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcesz poznać moją historię? Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów. Dla 100% mocniejszych włosów. Bez obciążania. Nowe szampony Schwarzkopf Gliss. For every you.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Rzuciłem palenie z Desmoxanem. Nie paliłem już piątego dnia, a cała kuracja to niecały miesiąc.
Desmoxan. I już nie palisz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Magne B6 Forte. Lek z 2 razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Jak coś potrzebujesz na teraz, to zapłać później z Allegro Pay. Aktywuj Allegro Pay w 2 minuty i korzystaj kiedy chcesz. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
To ja po prostu posłuchałem twojej rady, urwałem się i pojechałem do Aten.
Powiem prawdę, że jesteś w Grecji.
Pamiętasz tę panienkę, która kręciła nosem na mięsko w musace?
No?
Mieszka w Atenach.
Ale zrobiłeś mi niespodziankę.
I co? Ja nie jestem spontaniczny? Nie możemy udawać, że się nic nie wydarzyło, co?
Zabrałeś mi wszystko, nawet wspomnienia.
Bracia, dwa odcinki. Dzisiaj o 20 w Polsat Cafe. Jutro w Polsat Cafe o 20. Bogaty dom, biedny dom. Dwie rodziny zamienią się domami i budżetem. O 21. Bogate dzieciaki bez kasy. Lekcja codzienności. O 22. Kolacja w ciemno. Do zakochania jeden kęs.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Duffy.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Herbapol Wrocław, producent leku Taninal na biegunkę i zatrucia pokarmowe.
Sponsorem programu jest producent leków Alantan na drobne rany i oparzenia.